Mam takie pytanie do wszystkich takich wielkich patriotów, prawdziwych Polaków, a przede wszystkim miłośników PiSu. Słuchajcie, jak radzicie sobie z takim problemem, kiedy yy, wasze dziecko dorasta, wszystko jest niby okej i nagle okazuje się, że to dziecko jest ateistą, albo na przykład gejem czy lesbijką, albo ma zupełnie inne poglądy niż wy, nie daj Boże, lewicowe. Co wtedy robicie z takim ścierwem? No bo to wiadomo, że to wtedy już dziecko nie jest, tylko to jest ścierwo śmieć, tak? Yy, któremu szacunek się nie należy. Zgodnie z waszą ideologią. Więc pytanie, co wtedy robicie? No bo teraz tak. Yy, okno życia, no już jest za późno. Takie ścierwo się nie zmieści do okna życia, nie? Wyjebać gdzieś do lasu, wywieźć? No też chujowo, jakby się sąsiedzi dowiedzieli, nie? No jakaś adopcja, może coś, sprzedaż za granicę. Yy... Jak sobie radzicie wtedy w tej sytuacji?